Dzień dobry wszystkim zainteresowanym. Pokażę pierwszy dzień po świętach, kiedy zrobiłem. To jest ta strona, ta połówka rozłożona. Jutro będę dawał w poprzek, tak będę dawał pręty, bo dzisiaj zostało tylko 5 sztuk. Było 60, chyba 7 sztuk dzisiaj przywiezionych, poszły. 67 sztuk czternastki samej. A do tego jeszcze dystanse, podpory i cały asortyment. Tak jak widać, tam już mam wszystkie zrobione, w zasadzie nie było zrobione wszystkie starty. Tu po środku prawdopodobnie ma być siatka jeszcze gęściejsza, 14 na 14 oczko. To będziemy robić jutro albo pojutrze, bo jutro będzie jeszcze od cholery tu kręcenia, bo żeśmy skończyli dzisiaj. Tam po wierzchu trochę zostało kręcenia i rozkładaliśmy to, jest 15 godzina. Cały dzień na słonku. Dzisiaj wiatr dmucha mocno. Zajdę może na dół pokazać, jak to wygląda. Deski to akurat będą wyciągnięte, bo ich desek później nie będzie, co ich widać. One są teraz tylko dla ułatwienia. <clears throat> Pójdę pokażę na dół. O. Tu tędy wyjeżdża kopara. Tam dookoła, bo nie było jak. Tu zjazd. Wykop jest, tak jak już powtarzałem, ogromny. Tam będzie taki 150 metrów. Z piwnicą 250. O, tak wygląda na dole. Są wszystkie starty. O, dookoła. Tutaj jest rozłożona już kratownica. Jest powiązane. Zobaczcie, ile do tego wiązania jest, od cholery. I jeszcze trochę. Do tego drutu wiązałkowego już poszło nam 20 kg, na jutro zamówiłem jeszcze 10. Bo już się kończy. No, tak wygląda kratownica gotowa. Jutro będziemy rozkładali. Będę rozkładał tutaj poprzeczne pręty, tak? Tam jest jeden rzucony na wzór, ale nie przełapany. 5 sztuk mi zostało, no tak jak mówię, rano akurat nim przyjedzie świeża dostawa, to te 5 sztuk i te dwa, co mam na dole, akurat się wykręci do tego czasu, kiedy dojadą. Tak to właśnie wygląda. Wszystko jest zgodnie z projektem. Kierownik nie ma zastrzeżeń. Działamy. Myślę, że może nie na wariata w tym tygodniu, bo dzisiaj środa. Dzisiaj jest wtorek, tak? Jutro środa, czwartek, niby w piątek beton, sobotę, ale zostawimy to na poniedziałek. Następny tydzień poniedziałek lejemy beton. Na spokojnie.
Sobie to wszystko rozłożymy. Najwyżej sobota będzie wolna. I poniedziałek zaleję to betonem. I znowu jak zaleję w poniedziałek, to we wtorek nie bardzo stanąć. Ale w środę już będziemy mogli powoli zaczynać coś kręcić, siatki na ściany, do góry. Bo tak jak widać, te starty są wypuszczone w koło. Podwójne są, jeden jest z przodu, drugi z tyłu. To tak będą szły dwie siatki aż do zera. Tak jak tam widać taki znaczek na kołku jest zero fioletowy. To aż do zera z tych startów będą szły takie siatki, ale z dziesiątki, już takiego cienkiego pręta.